Dzień dobry, z tej strony Danys z bloga blogint kropka p l. Moi drodzy, osiemdziesiąty dziewiąty dzień, sto dwadzieścia dwa H P. No i dzisiaj, słuchajcie, porządna grinduwa. Co mam na myśli mówiąc grinduwa? Słuchajcie, będziemy po prostu spać, a właściwie mój stick będzie spać. Mój stick to brzmi dziwnie, ale chodzi o stickmana oczywiście. Um, no i cel jest taki, żeby wbić jakieś dwa miliony. Czy się uda z siedemdziesięciu siedmiu, prawie siedemdziesięciu ośmiu tysięcy? No, <laughs> zobaczymy. Wbijemy troszkę dni. No już oczywiście tutaj pilsy kofeinowe skończyły. Tak jak widzicie, dość szybko się te dni, e, nabija, prawda? Double click na sleepa, tabulacja i spacja i w ten sposób można ręcznie dość szybko wbijać kolejne dni. Tylko ciężko jest to mi synchronizować. Nie jestem pewien, czy w zamku to nie chodziło troszeczkę, e, lepiej, no ale cóż. Można oczywiście też tak, ale tak jest chyba troszeczkę dłużej. Chociaż może nie. I tak jak widzicie, no te sto dni się udało zdobyć bardzo szybko, więc właśnie o tym mówiłem tam w którymś wcześniejszym materiale, tak, że w ten sposób po prostu wbijając dni można zdobyć te sto tysięcy nawet, które teoretycznie spowodują potencjalnie zbagowanie banku. Natomiast no hmm, dwieście, no to musimy mieć dziesięć razy tyle, no to jeszcze troszkę. E, ale jest to dość długa droga, ale tak jak widzicie, no nie jest to nieosiągalne, prawda? Miałem też na kanale Danys z Archiwum, e, serię, która bardziej polegała na takim automatyzowaniu tego grindu, mm, gdzie udało mi się dojść właśnie blisko do stu tysięcy dni, tak? Ale na takiej serii, gdzie, e, manualnie to wbijałem, no to chyba największy dzień, jaki miałem na jakimś save'ie, to chyba było około dwudziestu tysięcy dni bodajże, więc też, y, dość dużo, prawda? Musicie przyznać. Teraz trzysetny dzień. Jeszcze, chociaż nie, może na tym trzysetnym poprzestanę i zobaczymy, ile będzie pieniążków. No, niewiele. Ale tak jak widzicie, no już raczej się chyba do, e, zwykłej etatowej pracy tutaj nie opłaca iść, e, bo śpiąc zdobywam dużo więcej pieniędzy.
Myślę, że już do czterysetnego dnia powinno być git. Ale oczywiście nie jest powiedziane, że tak się wydarzy. Ta wiadomość powoduje, że coś tam zostało, to znaczy informuje nas o tym, że coś tam zostało odblokowane, już nie pamiętam dokładnie co. No ale na pewno nie ma mowy, żeby tutaj jeszcze być prezydentem sticków, bo no nie jest na to czas. Słuchajcie, czterysta dwadzieścia sześć tysięcy dolków. Słabo, naprawdę słabo. Liczyłem na dużo więcej. Tak zapowiadałem wybicie tych dwóch milionów, tak w kolejnym materiale, ale widzę, że chyba mi czasu nie starczy. Już tutaj cztery minuty i dopiero czterysetny, ponad czterysetny dzień. E, no też nie jest to zbyt takie, mm, powiedzmy, przyjemne dla moich nadgarstków teraz tak <laughs> klikać. Jeszcze po pracy, no to no nie jest to zbyt, y, dla mnie już teraz komfortowe, no ale spróbuję doklikać trochę jeszcze tych dni. Może do sześćsetnego się uda dojść, ale może zmienię troszeczkę metodę klikania przez chwilę chociaż. Jak na sześćsetnym dniu, słuchajcie, nie będę miał tych dwóch milionów, to już nie wiem. To jest bardzo, bardzo słabo z tym oprocentowaniem. I widzicie, zobaczcie, jak bardzo jest to losowe, tak? W momencie, kiedy byśmy robili speedrun, który w dużej mierze bazowałby tak naprawdę na pozyskiwaniu pieniędzy z, e, z oprocentowania w banku, No to byłby problem, tak? Bo jedni może by mieli już, załóżmy, pieniądze na zrobienie ewentualnie prezydenta sticków, tak? W ciągu na przykład pięćsetnego dnia, inni może w trakcie osiemsetnego i jeszcze inni może w trakcie nawet trzysetnego, tak? Jeszcze wcześniej, kto wie. E, więc jest to tutaj naprawdę ten czynnik losowy jest bardzo duży z uwagi na to, że no samo oprocentowanie oczywiście jest bardzo losowe, tak? Można mieć powiedzmy taki niefart, gdzie wiele dni z rzędu nawet to oprocentowanie może wynosić zero, tak? I no też... A bo tutaj sobie sprawdzę. No słuchajcie, już trzy miliony, prawie cztery, no to myślę, że można kupić, tak? E, wreszcie zameczek. Aha, muszę mieć gotówkę, prawda? Tak, więc wezmę sobie, wypłacę. Tam pięćset pięćdziesiąt tysięcy sobie wypłacę. I mamy piękny zameczek. Zobaczmy, jak tutaj to chodziło. Tak, tutaj to jakoś tak się klika chyba lepiej niż w tym hotelu, ale może mi się wydaje. E, tak, w każdym razie jeszcze tutaj autko, a nie, autko już mam. Po prostu już autko mam odblokowane w pewnym momencie, klikając C autko dostaje. Nie wiem, czy to nie było w momencie, w którym pojawił się tam ten komunikat w wiadomościach na skrzynce, no w wiadomościach po prostu, tak. Możliwe, że w tamtym momencie się to po prostu odblokowało. Tak, teraz musimy sobie zakupić wyposażenie oczywiście pełne i to wyposażenie sprawia, że teraz... A, no, dziwne, wydawało mi się, że... Aha, jeszcze raz trzeba przeklikać. Tak, i teraz powinno być pełne wyposażenie. Tak jest, słuchajcie, każdy teraz zdrowy, spokojny sen, każdy kolejny dzień, zobaczcie, za każdym razem plus jeden do inteligencji, plus jeden do siły i plus jeden do uroku, czyli właściwie wszystkie bazowe statystyki zostają w ten sposób podbijane, prawda? Zobaczmy, ile mamy, dziewiąta minuta. E, tak, więc e, na tym poprzestaniemy. Może w kolejnym odcinku wbiję trochę więcej czarma. Tak, a tutaj charm się wbija najszybciej poprzez Oglądanie kanałów randkowych. Co to, jak to wpływa na urok, nie wiem, ale w tej grze zwiększa to urok, tak? No i tutaj Strange'a też można dość szybko nabić, oglądając telewizję z fitnessem. Tak, i sobie po prostu stick we własnym domku elegancko ćwiczy. No i też jest zabawna rzecz, że oglądając newsy niby rośnie inteligencja. No ja bym powiedział, że wręcz przeciwnie, jak się za dużo tych newsów w dzisiejszych czasach ogląda, to może być odwrotny efekt, no ale cóż. E, tutaj jest to akurat w taki sposób mm, uproszczone. sześćset sześćdziesiąty pierwszy dzień, może do tego siedemsetnego, chociaż już przekroczyłem dziesięć minut, widzę gameplaya, ale może do tego siedemsetnego uda mi się wbić. I zobaczymy też od razu, ile będę miał pieniążków. Pieniążków, słuchajcie, ponad pięć milionów. Myślę, że teraz kolejne cele następnych odcinków, znaczy takim głównym celem następnych odcinków będzie mm, otrzymanie, wbicie, pozyskanie, zdobycie prezydenta sticków, a później już po prostu grindowanie gotóweczki, bazowych statystyk i tak dalej, i tak dalej. Przypominam, że na tej modyfikacji gry nie ma limitu dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć na bazowe statystyki, tylko można zdobywać te punkty dalej, tak, powyżej tego limitu. Z mojej strony to tyle. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Miłego dnia i całego życia. Cześć!